Witam was w kolejnym odcinku z oczywiście Paper Please, sezon drugi, dwudziestego siódmego listopada, osiemdziesiąty drugi rocznik. Rozpoczynamy po raz kolejny pociśniemy, tym razem e, stwierdziłem, że będę cisnął z tej gry po e, trzy odcinki, w sensie po trzy dni, e, w sensie po takie dwadzieścia parę minut, nie takie, po takie po szesnaście, bo takie szesnaście, e, mało, więc po dwadzieścia cztery będą, myślę, że to są odcinki idealne, co dwa dni, rzecz jasna, widzimy się. I tyle. Także dobra, e, co tym razem? Mm, Okej, jesteś teraz upoważniony do zatrzymania podejrzanych jednostek. Okej, spoko. E, niezgodność dokumentów. I chyba tyle. Dobra, Vince Las Lestrade. Dobra, jeszcze muszę Vince'a pamiętać. E, tak, nic mi nowego z tego co widzę nie doszło. Dobra, także możemy następnego wpuścić, czyli paszport, dokument aktualny, dowód osobisty. Dobra. E, więc tak. Przeprowadziłem się tutaj. Imigracja. Andrea. Andrea Torwowska. Andrea Torwowska. Oj, byku, masz przejebane już na starcie. Zgadzam ci się kody, będziesz zatrzymana. Dobra, więc będziesz miała... Co? Sprawdź jeszcze raz. Areszt. Synek. Won. Paszał won. Idziesz do aresztu. No. Dobra, ciebie kojarzę. Eee, tranzyt przez terytorium Arstoczki, czternaście dni, dobra, wygląd się zgadza. Data się zgadza. Płeć się zgadza. Nink Jaret się zgadza, to się zgadza. Tranzyt się zgadza. Lesrenadi w Republii jeszcze zobaczymy. Mm, Lesrenadi w Republii zgadza się. Yy, płeć się zgadza. Dobra, wydaje mi się, że to się wszystko zgadza. Także mm, potwierdzimy cię, proszę bardzo, proszę bardzo. Dobra, także lecimy dalej. Co miałeś źle niby? O, serio, Issuing City. Co to było nawet, nie wiem. Tranzyt. Eee, ciebie, a ja wiem, skąd wy jesteście. O, i pyk. No i masz przerąbane, Vince. Mhm, mhm. No niestety, nie tym razem. Dobra, Vince'a ująłem, także super. Eee, cholera, no szkoda, że kurczę na starcie praktycznie już złapałem karę, goddammit, ten klucz, mm, no trudno się mówi. Dokumenty, eee, Vlad Bertolowicz. Co? Ziomek, jaką pracę? No kuźwa, przecież to mówisz, że...
No coś tu się nie zgadza. Mm, tak, mam jednak wizytę, kurwa. Ja nie wiem, jak się można w ogóle w taki sposób pomylić. No ale dobra, Vlad Bertolowicz, Vlad Bertolowicz. Dokument aktualny, aktualne. Mm. Enkio Impor, Enkio Impor, Enkio Impor, Enkio Impor. Enkio Impor. W ogóle przecież patrzyłem tego ziomka, jak było niby Swing City, coś tam źle, no ja pierdolę. No nieważne, dobra, no muszę cię przyjąć, chcąc, nie chcąc. Eee, proszę cię bardzo, sprawujcie się jak najlepiej, tylko umiecie. Dobra, udało się. Dobra, jesteś strasznie leciutka w ogóle. Eee, jestem tu przejazdem, no dobra, nie musisz wyrażać. Dwa dni, no spoko, byku, Shingleton. To się zgadza. Eee, Johanna Kadmus, Johanna Kadmus, dobra, Shingleton. Tej Zjednoczonej Federacji. Kurwa, gdzie to jest? Eee, Shingleton Zjednoczonej Federacji, tak, zgadza się, dobra. Eee, to się wszystko zgadza, tak. Kody się zgadzają, tak, dobra. Eee, marudziłaś sobie, ale wizę masz. <coughs> Przepraszam, na zdrowie. Eee, dobra, dokumenty. Antegria, mam tutaj pracę. Święty Marmera przez miesiąc, dobra. Elena Ionescu. To się zgadza, miesiąc, ale dobra, już widzę pierwszy błąd. Pyk, się nie zgadzają daty. Dobra. Yy, było mi nie po drodze. No trudno, muszę ci odmówić. W takim razie mi nie po drodze jest zaakceptowanie cię tutaj. Także niestety musisz stąd wyjść. Chcąc, nie chcąc. Yy, dobra, proszę pani, sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów się zgadza, siedemdziesiąt cztery kilogramy. Orwech Wonor, dobra, Organowna Samara, Organowna Samara, daty się zgadzają. Mhm. Ale zobaczymy, czy to się zgadza Arstoczka. Orwech Wonor, al... No, tak, się wszystko zgadza, dobra. Nie to. Także musimy cię przyjąć, wydać ci wizę, proszę cię bardzo. No i lecimy dalej, następną osobę prosimy. Co miałeś źle niby? No jak błędny district, kurwa, przecież dobrze było. Co ty, czekaj. Yy, no dobra, ale... Yy, dobra, mniejsza. Yy, pierdzielę. Yy, Piotr Wojstok, dobra. Yy, coś tam, coś tam się zgadza na zawsze. Święty Marmero w Antegrii. Święty Marmero w Antegrii.
To chyba było. Tak, było. Um. Dobra. To nie ma co, wydajemy pozwolenie. No niestety chyba nie będziemy łaskawi dla żony, z tego co kojarzę. Może nam coś spierdzieli w tych dokumentach. Um, no i niestety nie masz um, zgody na wjazd, no przykro mi, nie będzie, nie możemy cię wpuścić. Nie możemy cię wpuścić, nie możemy. Nie możemy, przepraszam, przykro mi. Przykro mi, nie moż, nie mogę. Przepraszam, nie mogę. Pracujemy tylko z zakonem w tym, w tym przejściu, tak, tak jak mówiłem. No i skupmy się, żeby z niczego nie spierdolić. Wizyta, dobra. Shingleton, czterdzieści dni, no i to na szczęście ci się imiona nie zgadzają, to już zauczyłem od razu. No i pewnie C, kurwa, czy nie wiem co to mam wiele imion, no to dlaczego? Wiele imion, kurwa, i nazwisko też, no nie, no rzeczywiście. No nie, no to masz szczęście, masz chyba to samo, to jest. No rzeczywiście, no to masz szczęście. Shingleton. E, chyba to się reszta zgadza, dobra, to już, już cię przyjmijmy. Masz coś jeszcze źle, to się wkurza. No nie wierzę, co miałaś źle. No przecież kurwa miała dobrze, że no zrobiłem to. Przecież poprawiłem to, no co cpany. Przecież sprawdziłem to do chuja jasnego, no. No nie zgadzają się te numery, areszt. No przecież kurwa mać, no co za... No dobra, trudno. Przecież sprawdziłem, kurwa. To i było wszystko okej niby, stanowiska, no spacja. Tak, przyda mi się to. Kary, no zajebiście. Bez, nie macie ogrzewania za karę, lepsze stanowisko lepsze. Dobra, idziemy spać. Knoje jedne. Dobra, miejsce zatrudnienia. No i pewnie będzie trzeba mieć umowę, myśl, mieć ci frajerzy umowę o pracę. Tak coś czuję, nie? To będzie ten dzień. Eee, Ministerstwo Pracy, tak. Podróżnik chcący podjąć pracę. Zezwolenie na pracę, tak jest. O Jezus, jeszcze już jeszcze więcej biurokracji. O Boże, dobra, zezwolenie. No dobra, czuję, że teraz będzie w chuj tych pracowników nagle. No dobra, dochodzenie. No i co ty z pracą? O Jezu, ile tego jest. Praca, zajebiście. Trzy miesiące. dwanaście tygodni, to się zgadza. Święty Marmeror. Lynne Rosenberg. Daty zgadzają się. To się zgadza.
Święty Marmero, zgadza się. O Jezus, ja tego tu jest teraz już. No daty się zgadzają, to się zgadza. Um, Święty Marmero w Antegrii, no jeszcze to mogę jedynie. Gdzie to jest ta Antegria? Zgadza się, no dobra, to. Um, możemy ci to uznać, proszę cię bardzo. Dobra. Lecimy dalej. Czy też wysoka. Cel waszej podróży, mam tutaj praca. Eee, sześć miesięcy. Emilię. Dobra, ciebie już nie muszę nawet sprawdzać. No, w sensie jesteś bardzo urodziwą kobietą i myślę, że z twoich usług może bardzo wiele mężczyzn skorzystać. I myślę, że pod tym względem też jesteś czysta i ciebie nawet już nie będę sprawdzał. Gdyż ponieważ, jak mówiłem, prostytutki, seks workerki są czyściutkie, a ja do pani... Yy, oj. Dani Ludom. Yy, yy, hmm. A zobaczymy, co się zrobić. Cel waszej podróży. Dani Ludom. Yy, sześćdziesiąt dni, czekaj, że odwiedzasz, ok. Joshua Laber, Joshua Laber. Święty Marmero w Antegrii. Dokumenty się zgadzają, daty się zgadzają. Święty Marmero jeszcze w Antegrii, zobaczymy. Ale wydaje mi się, że jest takie miasto. No i jest rzeczywiście. No dobra, no dobra. Joshua. Eee, Joshua. Także możemy cię uznać, eee, że możesz przejść. Tak, możesz przejść. Czy wyglądasz mi na tego Daniego całego? Nie, jesteś Grymow. Blago, sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów, zgadza się, dobra. Octovalis District. Mm. Okej, jest taki district rzeczywiście. East Grestin jest. Um, daty się zgadzają. No dobra, to możesz w razie czy zdjęcia się zgadzają, zgadzają się. No dobra, możesz po prostu przejść. Pyk, pyk, proszę cię bardzo, niech żyje Arstoczka. Możesz przejść. Okej, super, nic nie spieprzyłem. Dziadzio. Um, no dobra, jaki jest teraz twój cel twojej podróży?
No właśnie, musimy mieć zgodę na wjazd jeszcze, no. No jaki żartownisz, dziadzio. No niestety. Jeszcze muszę ci odmówić. No i będzie na końcu też ci odmówię. Niestety. Eee, tego pozwolenia i wrócę. Dobrze. Czekamy z niecierpliwością. Dani ludom. O Boże, masz tych dokumentów. Eee, przejeżdżam przez wasz... Co? No pff. Niektóre dialogi są totalnym X D. Przejeżdżam przez wasz kraj, kurwa, przez rok. No kto to wymyśla w ogóle? No jejku, jednak pracuję przez rok, kurwa. No co za... Jakie są cymbały czasami, no. Ja pierdzielę, dobra. Dokumenty masz aktualne z tego co widzę. Le Legenda Ualka, Shingleton. Daty, tu się zgadza wszystko. No masz wszystko. Git, no na tip top. Dobra, kobieto, idź mi stąd precz. Zobaczymy, na chuj zresztą masz ten Shingleton, jebać cię. Idź stąd. Cholera, no. Myliła się chyba z tym celem. No co miałaś źle? Showing City, ja pierdolę. Witaj, przyjacielu. Oj, chyba jesteś tym ziomkiem, nie? Ludum Dare. No masz wszystko dobrze, no. Mm. Co mam z tą zrobić? No ta pani była ładna, no. No. Oj! Oj! Ojejku! Oj, przepraszam. Zupełnym przypadkiem mi się wymknęło. Aczkolwiek jeszcze muszę uważać teraz. Przeprowadzam się tu, dobrze. Dobra, na szczęście kobieta... No Jezus, przecież to spacja jest. Na szczęście masz niezgodność. Po prostu możemy dać ci areszt pewnie. Tak jest. Dobra. Jesteśmy z ulubionych klientek. Że wyprowadzają cię panowie. Dobra, jeszcze myślę, że z kilku klientów obsłużymy, tylko teraz muszę uważać. No wiedzą moi krewnych, dobra, Rachel Goldberg. Miesiąc. Dobra, Jurko City. Dokumenty. Ym, masz, upewnij się, ale masz ważne, tak? Wizyta. Kody zgadzają się. Rachel Goldberg. Kolechia Jurko City. Kolechia Jurko City, dobra. Kolechia Jurko City. No masz. No dobra, to się wszystko zgadza.
Nie mogę ci odmówić, proszę cię bardzo. Oj, coś, co to tak żwawo idzie? Czy coś się stanie? Tranzytem. Glorion, Vantegri. O Jezu, nie może, co tam się stanie. dwudziesty dziewiąty, dobra, to tu już masz, widzę, błąd. No właśnie. Ona tak przeszła za szybko. Za kolechię. No i... Stało się, no niestety. No na szczęście przynajmniej mm, nie dostałem kary żadnej. Potrzebujemy leków. Ojej, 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 ojej. No nic, trudno się mówi, trzeba iść spać. Trzeba wszystkich frajerów ogrzać. Czy frajerów, no. Grestin, dobra, pamiętaj, teraz będzie, że nie wpuszczamy kolegi. To jest ostatni dzień w tym dzisiejszego odcinku. Ehm, no i dobra, co tam się wydarzyło? Rewizja, okej, czy możemy teraz rewizję robić? E, wszyscy kole wszystkich kolegach przeszukujemy, okej, wszystkich kolegach przeszukujemy. Jeżeli jest, no, no to, to gówno, to... Kolega w ogóle to nasi sąsiedzi, nie? Dziwne, że nas atakują. Um, dobra, czyli wszyscy kolechi, zakaz przemytu, no dobra. Czyli kolechie macamy, resztę... No, resztę jeżeli waga by się nie zgadzała i ewentualnie no, z tym dokumentem. Kolechia, nie? No jak? Eee, o Jezus. Um. No musimy cię przeszukać, tak? Naprawdę mówiąc, nie, nie skupiłem się na tym, ile odwiedza, dziewięćdziesiąt dni z wizytą. Dobra, West, dobra, tu się zgadza. Wiktoria Melińska. Kobieta. Dobra, masz, tutaj się wszystko zgadza. Dobra, tutaj wszystko ok. dwunastego grudnia, kody się zgadzają. Wschodni Grestin to chyba jest w Kolechi. Tak, wszystko się zgadza. Dobra. Ty jesteś git osobą. Także proszę cię bardzo. Puszczamy następną osobę. Okej. Okay. Też jesteś z Kolechi. O Jezus, tak. Jesteś też z Kolechi. E, trzydzieści dni. Dobra, trzydzieści dni praca, rewizja. Logan Tel, Wedor. E, dobra. Mm, tu się wszystko zgadza z tego, co widzę. Ale masz, no właśnie, masz broń, więc przykro mi, ale zostajesz aresztowana. No, naprawdę to widać, tak, naprawdę to widać. Nara. No. Ym, No, także trzeba uciekać. Bierzemy następną osobę, otwieramy tutaj went. Jesteś kolejny kolecha, masz to imię Sebastian, ale musimy cię tak przewidywać kilka tygodni. Dobra, przeszukanie, przejazd, dobra, to się wszystko zgadza. Dobra, Bruckner Sebastian, Bruckner Sebastian. Kody się zgadzają, tranzyt, data się zgadza, jeszcze Wedorf Kolechi musimy zobaczyć. Dobra. Wedorf Kolechi. Wedorf Kolechi, czy jest coś takiego jak Wedorf Kolechi? Jest coś takiego jak Wedorf Kolechi, dobra, skoro tak jest, no to możemy yy, zaakceptować cię, proszę cię bardzo, dobra. <clears throat> I bierzemy następną osobę oczywiście. Dobra. Yy, dzień dobry. Yy, Orwech Wonor, no nie jesteś kobietą, nie mężczyzną. Yy, skąd to pytanie? No, trzeba się zrewidować niestety. Tu daty się zgadzają. Orwech Wonor w Arstoczce. No jest takie coś rzeczywiście. Rzeczywiście jesteś mężczyzną, okej. Bo ja tu chyba muszę e, robić tak jeszcze, że to są dane zgodne. Aczkolwiek ja tu może nie wiem, mogę wzrost, że jest nie, nie tego, ale wzrost widzę, że jest okej. Oleander Esper. Yy, Olander i Esper, to się zgadza. Paradizna. Um, Wozenfield. Wozenfield. Orwech Wonor. Dobra, no to się reszta zgadza, tak? Reszta się zgadza, także możemy wydać wizę. No i no idź sobie, tak? No, możesz żyć. Um, jesteś czysty. Ale piękny ma pan wąs. Paradizna. sto osiemdziesiąt dwa centymetry, tak się zgadza. Imię się zgadza, daty się zgadzają, tutaj ważność się zgadza. Um, dobra, teraz jest ważne tak. Mapa regionów Arstoczka. Paradizna jest. E, Genistora jest. Dobrze, super. Pan jest bardzo czyściutki. W takim razie możemy pana tutaj do Arstoczki oczywiście przyjąć. Mhm. Super, lecimy z nową osobą. Mhm. Dobra. Dzień dobry. E, Clark Ronan, odwiedzenie przyjaciół. E, Paradizna to na pewno nie jest, no niestety miałeś pan pecha. Gdyż, ponieważ Paradizna jest tutaj. E, O Jezu, no w sensie, no jak mam ci to pokazać? Paradisna, dobra, no to inaczej, weźmiemy mapę regionów. Republia. I tutaj będzie Paradisna i jest tu niezgodność. No i cyk, mamy dla ciebie albo areszt, albo to. Mamy ciebie areszt, no w końcu, Boże, w końcu ogarnąłem to. Jakoś lepiej sensownie. Muszę też pamiętać, żeby kolechię rewidować, bo w końcu zapomnę o tym, bo teraz nie było kilku kolej kolechian. A i teraz właśnie jest. No i cyk, dobra. E, rewidujemy cię. Dobra, dwa tygodnie, tak? Dwa tygodnie wizyty. W międzyczasie tak. Wedor, mężczyzna. Daty się zgadzają. Jeszcze muszę zobaczyć. Shadi Safadi, kod się zgadza. No ale masz tu, dobra, masz tu przemyt. Także przysłuchujemy cię. Ja nic nie wiem, no ja też nic nie wiem. Nie ma tu żadnego przyjaciela, niewinne lekarstwo. Pfu. Nie przekupni. Nie przekupni, to jest. Nie no, czekamy na zakon, wtedy będziemy przekupni. <laughs> Ehm, dobra, Republia w trasie. Kod się zgadza, dwa dni. Nachw, Maroszka Aleksandra, Maroszka Aleksandra, Truglorian, ale dobra, data się nie zgadza niestety. Że no, po prostu wydamy ci odmowę. No mi też nie jest po drodze z przyjęciem cię, no niestety, przykro mi. Um, no i dobra, jeszcze jedną osobę bierzemy. Dzień dobry. E, Shingleton imigruje, Rosalie Simon. Rosalie Simon, data się zgadza, tutaj się też zgadza. Hmm. Shingleton Zjednoczonej Federacji. Wydaje mi się, że jest coś takiego, jest. Um. Dobra, to cię przyjmiemy po prostu, tak już możemy trochę w ciemno. Ale chcę jeszcze jedną osobę wziąć. Tak czy siak, ale wydaje mi się, że ona wszystko miała dobrze. No, na szczęście. Dobra. Będzie pewnie z Kolechi. Jednak nie, jesteś z Imporu. Tranzyt. No ale tu się już widzę, kody nie zgadzają. No i tak już nie zdążę wziąć następnej osoby. No trudno. No i dobra. No i w zasadzie to będzie tyle w tym odcinku. Także zakończyliśmy kolejny dzień. Możemy zaoszczędzić na tym i na tym. No idziemy spać i będziemy mieć kolejny, kolejny dzień, ale ten kolejny dzień, czyli trzydziestego listopada, Andrzejki, zagramy już rzecz jasna później.
Także cóż. Um, Okej, widzę, jak to wygląda. Dobra. Ale widzę, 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 że idzie mi lepiej niż ostatnio. Tak jak patrz, patrzę postępy, tu jeden coin więcej, tutaj w ogóle więcej. Idzie mi troszkę lepiej niż wtedy, także super. Um, no ale cóż, dobra, w takim razie możemy zakończyć ten odcinek, także widzimy się już niedługo w najbliższym odcinku. Póki co to wszystko, trzymajcie się, cześć.